Zrobię tylko takie szybkie wejście z tego dzisiejszego dnia. To, co wczoraj załadowałem, <clears throat> miałem dzisiaj rozładować w Poznaniu, tam, znaczy załadowałem pod Warszawą i teraz miałem to rozładować dzisiaj w Poznaniu na siedemnastą. A teoretycznie mógłbym być nawet na ósmą rano, no ale niestety taka skopana awizacja, więc zrobiłem pauzę czternaście godzin ponad, czy piętnaście nawet. Już mnie nosiło rano na parkingu, chciałem ruszyć. Mówię, kurczę, przyjadę wcześniej. A nuż, może się uda, może rozładują, może zagadam, może coś. No i tak mnie nosiło, tak mnie nosiło, że o ósmej czterdzieści pięć ruszyłem. Byłem o dwunastej już na miejscu. Okazało się, że jednak nie rozładują wcześniej, tylko dopiero o tej siedemnastej. Mało tego, o siedemnastej okazało się, że mają godzinne opóźnienie i dopiero, nie wiem, o dziewiętnastej trzydzieści wyjeżdżałem. Na szczęście udało jeszcze mi się załadować. No i teraz z powrotem wracam w te same rejony. No ale już niestety, no, albo stety właściwie, no bez różnicy, tak byłem tam. Wszedł znowu w tryb nocny. Znaczy no znowu, to jest jeszcze ostatnia, ostatnie kółko, ostatnia rajka i, i weekend, no bo jak rano rozładuję, no to już mam ładunek powrotny i dopiero rozładunek w poniedziałek i oczywiście no przedtem do domu na bazę. Więc jakby tam wielkiej różnicy to, to mi nie robi, no ale jednak wkurzające jest to, że cały, cały boski dzień znowu straciłem. Ten tydzień jest taki naprawdę, no du- dużo stania. Summa summarum się robotę zrobi i, i, i nie ma tragedii, ale no, no dużo stania jest naprawdę. Ze spokojem tą pracę można było sobie zrobić. Bez żadnego szarpania po nocach, czy tam szukania i szukania miejsc parkingowych gdzieś. Także, także tak to wygląda. Jutro może się włączę. Jeszcze jakieś tam resztki weny nagry-, do nagrywania mam. Jutro może coś opowiem. A tymczasem włączę sobie jakiś fajny podcast. I jeszcze trzy godzinki pojadę. Posłucham i, i trzy godzinki pojadę. Taka to robota. Właściwie jeszcze takie szybkie wejście, bo mnie teraz natchnęło. Jest silny wiatr i od właściwie zeszłego roku, od wiosny, w taką, taką pogodę mam poważną traumę, jeśli chodzi o wiatr. Taki silny wiatr boczny. W ogóle w Magnumie to jest szczególnie odczuwalne, bo kabina kwadratowa rzuca kurczę na prawo, na lewo na poduszkach. A co tu ciekawe zjawisko, co się teraz tutaj dzieje. Osobówka zwalnia, nie wiem, jedzie gabaryt, a osobówką się boję go wyprzedzić. Oj, naprawdę. O, tutaj mam na, na lusterkach mam antenę, nie widać, jak mocno rzuca na prawo, na lewo. W każdym razie, odkąd jeżdżę ze swoją naczepą, No mam spore obawy odnośnie dachu w czasie takiego silnego wiatru. Tak to pewnie nie, nie każdy takie myśli w ogóle ma, taki strach. Ale no mieliśmy przygodę bardzo negatywną w zeszłym roku na wiosnę w Niemczech, tacie z naczepy, też taką praktycznie taką samą jak ta, którą ja ciągnę, bo to jest tamta to jest typowa taka me-, no, no normalnie mega, no a ta co mam, to co ja ciągnę, to jest pół mega na siedemdziesiątkach koła, a tam to jest mega. I normalnie e, silny podmuch wiatru gdzieś tam na landówce, jeszcze przy nie, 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 niedużej prędkości. Tata wiózł wtedy, pamiętam, karmę dla psów z Niemiec do Belgii. Normalnie poderwało dach i praktycznie no, nie, nie zerwało cały, ale tył i przód odsłonił towar. Padał deszcz, był wiatr. No i tata, nie wiem, chyba z półtorej godziny walczył, a ja jeszcze e, no bardzo się zdenerwowałem, bo spojrzałem na, na G P S-a, widzę, że tata stoi gdzieś na, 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 na poboczu, na, na landówce, tak, no, tak, takim miejscu, gdzie właściwie e, gdzie właściwie a spróbuję wyprzedzić, ale kurde, niestety mam kaganiec fatalnie ustawiony. Dwa razy podchodziłem do próby zmiany ograniczenia na kagańcu w serwisie i dwa razy coś nie pasowało, że nie można było tego zrobić. I cały czas mam nisko kaganiec ustawiony na osiem siedem. E, no, wracając do tematu, widzę, stoi na poboczu, denerwowałem się, co się stało, z jakiego to powodu. Dzwonię raz, drugi, trzeci, czwarty, ponad już godzina. No naprawdę się cholernie zdenerwowałem, bałem się, że coś tacie stało. No i po godzinie tata dzwoni. Oczywiście się bardzo ucieszyłem, słyszę, że jest bardzo zdenerwowany i takie mieszane uczucia, bo z jednej strony cholernie się cieszyłem, że z tatą wszystko w porządku, ale z drugiej strony usłyszałem, że zerwało dach z naczepy. No to jest sytuacja, to jest taki komunikat, który no potrafi zwalić z nóg. I teraz tak, wiadomo, towar, towar jest ubezpieczony, no ale no to problemów co niemiara. No ale tylko i wyłącznie dzięki temu, że to właśnie tata, czyli jako no, to można powiedzieć, no wspólnik, no, no razem działamy w tej całej branży, no to półtorej godziny walczył, przerzucając pasy, naciągając plandekę. E, udało mu się, to bo ten dach cały się nie zerwał tylko z jednej strony, więc udało mu się uży-, używając pasów naciągnąć ten dach. No i, i dzięki temu tylko gdzieś tam z tyłu leciała woda, tam gdzie jeszcze towaru już nie było. Z przodu się udało tak zabezpieczyć, że wody nie było. No i po prostu cudem już mówię, no teraz to już jest koniec, teraz to jest naprawdę kwestia tylko, żeby ubezpieczenie objęło, żeby, żeby chociaż e, większą część. Towar przyjęty bez zastrzeżeń, bo był zafoliowany, nic się nie, nic się nie stało, nie, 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 to nie była aż taka ulewa, żeby ten towar został zniszczony, więc tu generalnie super zajebista informacja. No ale no to wiadomo, już ładunku żadnego podejmować nie można było. Powrót na pusto, czyli koszty, no i potem ee, no i potem przestój oczywiście, nie? Przestój, który, który, który też nas jakieś pieniądze kosztował. Zwłaszcza, że chcieliśmy to zrobić z ubezpieczenia, bo no, no, płaci się, po to się płaci te horrendarne stawki O C, A C, żeby jak przyjdzie do czego, żeby nie wykładać gotówki na, na remont dachu. Na szczęście jakby w tym, w tym okresie czasu Jezu, jakie podmuchy tego wietrzyska. W tym okresie czasu e, był... Jedna naczepa była powiedzmy na górkę, bo ja wtedy wykonywałem pracę, że ciągałem naczepę z spedycji, a ta, którą teraz jeżdżę, stała na placu, no więc też jakoś udało się to odratować. W każdym razie, no naprawdę sytuacja niewesoła i do wszystkich moich słuchaczy, których jest no strasznie niewielu, to jeżeli macie swoje naczepy, to zwracajcie uwagę, znaczy nie, no, nawet nie swoje, tylko też po prostu szefów, no kurczę, trzeba dbać o sprzęt. E, zwracajcie uwagę na nity do góry e, przy naczepie, czy wszystkie są, czy wszystko się trzyma, bo naprawdę to jest tylko, no to ułamek sekundy mocniejszy po, po, podmuch wiatru, poderwie jeden nit i już cała, cały dach poleci. A dlatego my też mamy teraz taką traumę i, i, i jest taki naprawdę silny wiatr, to, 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 to przerzucamy dwa pasy chociaż. Jeden, dwa, no dwa, jeden za mało, ale dwa pasy z przodu, z tyłu naczepy, żeby, e, żeby, żeby, żeby ten dach jakby zabezpieczyć, żeby nie było tego, tego, tej siły tego poderwania. To taka historia. Nawet mam tam zdjęcia e, tego uszkodzonego dachu i długo trwała naprawa, bo to wiadomo, rzeczoznawcy i tak dalej, i tak dalej. No ale teraz jest dach zrobiony elegancko, w sumie składka też nie poszła jakoś do góry, więc warto było korzystać w tym przypadku z tego, z tego autokasko. Także to, to tyle. Zbliżam się do bramek. Na razie. I znowu taka ta sama sytuacja, to samo rondo i znowu korek trzy kilometry. Jeszcze to jest, dzisiaj jest piątek, no to jeszcze to jest jakoś tam zrozumiałe, ale generalnie to jest masakra te wiskitki. Kurczę, jedno małe rondko zakichane i zawsze taki korek. Czy to jakoś nie można, nie wiem, tego rozwiązać inaczej. To duży, największy ruch, tranzyt, bo przez Warszawę nie można, wszyscy tą pięćdziesiątką idą i, i cholerne zakichane małe rondko takie korki powoduje. No. Bez sensu. No ja już się odzywam, ja jestem już nie dość rozładowany, to jeszcze nawet załadowany na, na poniedziałek. Czas mam bardzo dobry, trzynasta trzydzieści, pogoda piękna, kieruję się w kierunku do, kieruję się w kierunku domu. Zajebiście, jadę w kierunku domu. No jeszcze będę musiał na pewno pół godzinki pauzy dokręcić, jakiś obiad spożyć. No i w domu myślę gdzieś, nie wiem, osiemnasta, dziewiętnasta. Także pasuje. Jutro tylko jeszcze muszę przemyśleć, co jutro, czyli w sobotę, będzie trzeba, co dziad musi zrobić. Co sprawdzić, co kupić, co naprawić. Ale tragedii nie ma. Chyba dużo roboty nie ma, jakichś żadnych. Ewentualnie może by poduszkę w naczepie wymienić, bo troszkę widziałem, że jak popadało, jak było mokro, to trochę tam coś się bąbliło. Jak e, poduszka była rozciągnięta, więc może trzeba było tą poduszkę wymienić w naczepie. Także dobra, no nie wiem, zobaczymy, pomyślimy. W każdym razie teraz tutaj mi przyszła do głowy też historia, w tym korku znowu, yy, historia pod tytułem najechanie na tył, bo jest ogólnie Pogoda ładna, świeci słońce. Teraz akurat słońce świeci z boku, ale jak tak świeci e, od przodu, frontalnie, no to bardzo trudno, bardzo łatwo jest tego korka nie zauważyć. I trzy lata temu, w lutym, właśnie miałem taką sytuację, że e, jadąc z pięćdziesiątką, ale to tam było od drugiej strony, gdzieś tam od Sochaczewa, mm, stawałem w korku, słońce frontalnie, no i ja się zatrzymałem, ale spojrzałem w lusterko i to był dosłownie ułamek sekundy, już widziałem rozpędzony na całym, całą prędkością ciężarówkę przywożącą, solówkę przywożącą butlę z gazem. No i jeszcze tyle miałem po prostu e, taki odruch, że zwolniłem z hamulca. Co prawda byłem pusty na szczęście, ale zwolniłem z hamulca. No już nie zdążyłem biegu wrzucić, tylko poczułem super strzał. Wybiło mi ten samochód. E, no ale właśnie dzięki temu, że miałem spuszczenie z hamulca i że widziałem, co się dzieje, no to ominąłem osobówkę, która stała przede mną, poszedłem na przeciwległy pas. Na przeciwległym pasie akurat tam też były korek, więc, więc samochody z przeciwka jechały powoli i była, był czas na reakcję, że gość po prostu odbił trochę, trochę do rowu, ja go zahaczyłem, rozbijając plastiki, ale no dzięki temu nikomu się nic nie stało. No i ja miałem w kabinie po prostu no, no rozpierduchę totalną. Wszystko, potwierały mi się schowki, e, radio wypadło, na kablach wisiało, C B wisiało. Ja generalnie to myślałem, że, że mam cały samochód zrujnowany, a jak wyjdę, no to ten, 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 ten D A F, bo to był D A F, ta solówka, to będzie na po prostu na, nie wiem, cała naczepa zrujnowana, on będzie mi leżał na, na siodle. Eee, wyszedłem z samochodu, ten, ten D A F totalnie zniszczony, po prostu kabina rozwalona, wszystkie te płyny gorące jeszcze le-, lecą na ziemię. O dziwo, gość wyszedł dzięki Panu Bogu cało z tego wypadku. Być może właśnie dzięki temu, że zwolniłem z hamulca i ta siła się rozniosła, jemu się nic nie stało i generalnie dzięki tej mojej czujności, nie chwaląc się, no nikomu się nic nie stało. I no oczywiście spędziłem tam kilka godzin, policja, mm, policja, jakieś tam protokoły. Ja nie miałem swojej naczepy wtedy na szczęście, tylko miałem naczepę spedycji. Spedycja ciężko też mogła zrozumieć to, że no naczepa jest, yy, już, znaczy gość ze spedycji, który zajmuje się, który zajmuje się techni-, technicznie, te-, zajmował się technicznymi rzeczami, yy, bo jakby spedytor zrozumiał, no jest taka jaka jest sytuacja, naczepa jest zniszczona, wiadomo, wszystko odwołujemy, teraz jest kwestia tego, jak zjechać, czym zjechać, naczepę trzeba scholować. Bo policja oczywiście zabrała dowód rejestracyjny od naczepy, no i powiedziała, że ja tej naczepy nigdzie holować nie mogę, że trzeba, musi ją firma e, specjalna ściągnąć, no a gość od, ym, techniczny od spedycji mówi do mnie, no a nie może pan poczekać, aż policja odjedzie i z nią zjechać na najbliższą bazę, bo tam firma kilka baz miała. Mówię, no oczywiście, że nie mogę. E, I tak w końcu po, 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 po wszystkich kurczę przebojach e, policja na, na wariatach za mną z tyłu, no bo naczepa była z tyłu zrujnowana, wiadomo, no belka, świateł nie miała, plandeka cała furkotała. Naczepa, y, i policja za mną jechała na wariatach i mnie odprowadzili na parking strzeżony. I na tym parkingu strzeżonym czekałem na firmę, która przyjedzie tę naczepę odebrać. No i teraz Ciekawostka taka, że dzięki mojemu zabiegowi udało się mi, yy, no po prostu mój ciągnik, tak naprawdę to miałem tak, rozleciało się prawe lustro, miałem te plastiki uszkodzone, no i generalnie coś się stało, widać było, że yy, prawdopodobnie poszło zawieszenie kabiny, bo cała ta kabina była do tyłu tak przechylona od tego, od tego uderzenia. Ale mi dowodu nie zabrali, no tylko kwestia tego, czy lustro z lusterkiem sobie poradzę. No to ja sobie kupiłem lustro, bo takie szczęście, że na tym parkingu, gdzie stałem, był, był jakiś tam suder czy sklep z częściami. Kupiłem sobie lusterko i po prostu taśmą izolacyjną na pozostałości, e, sam wkład i na, na pozostałości lustra sobie zahaczyłem tą, tą, tą taśmą izolacyjną. I mogłem jechać. Światła miałem, wszystko miałem, więc całym koniem zjechałem do, e, do domu. No i tam zaczęły się, wiadomo, potem już przeboje znowu z ubezpieczycielami. Co prawda naprawa nie była tak, nie, długo, nie trwało długo, bo mm, dwa tygodnie, tam łącznie ze sprawdzaniem, czy rama nie została uszkodzona. E, ładnie wszystko było zrobione na nowych częściach. Po dwóch tygodniach ciągnik był do odbioru. Co ciekawe, odbierając ciągnik w sobotę, zobaczyłem, że, no to jest też w sumie ręce opadają. Wszystko, wszystko zrobili, wszyściutko zrobili oprócz podkówki w siodle. No to jest podstawa, żeby po, po takim strzale, po takim czymś sprawdzić siodło. No ale nie wiem, czy oni to siodło sprawdzali. W każdym razie podkówka była niewymieniona. No i jeszcze musiałem dwie godziny e, czekać, aż podkówkę w siodle wymienią, czyli ten taki wkład, ten kto nie wie, to, to taki, no to co e, Sworzeń Królewski obejmuje w siodle, taka wkładka jest, to, to jakiś czas też to powinno się wymieniać, a ja to miałem po prostu zniszczone od tego, mm, no, od tego wypadku. Tam czekałem dwie czy trzy godziny jeszcze na, na serwisie, sprawdzali to siodło, zrobili, no i, i, i wszystko w porządku. No a potem walczyłem jakieś pół roku z ubezpieczalnią, bo chciałem uzyskać odszkodowanie z tytułu utraconych korzyści, bo wiadomo, samochód no, stał dwa tygodnie, nie, nie, nie zarabiałem. Eee, nie wynajmowałem też samochodu, bo musiałbym sam wyłożyć koszty, a nie wiem, jak się teraz to zmieniło, ale wtedy no to była dużo pieniędzy kosztowało, tam nawet dziesięć tysięcy złotych trzeba było wpłacić kaucji na, na to, żeby w ogóle ciągnik wynająć, a potem, i, i potem jeszcze to opłacić, więc no, no potężne pieniądze. Także nie wynajmowałem, próbowałem uzyskać odszkodowanie z tytułu utraconych korzyści, no i ubezpieczyciel stwierdził, że nie utraciłem korzyści, bo w stosunku do roku poprzedniego w tym czasie uzyskałem większe przychody, więc generalnie wszystko zajebiście, nie ma problemu. Tylko nie wzięli pod uwagę tego, że rok wcześniej to miałem tylko e, rok wcześniej miałem tylko jedną solóweczkę D A F a, a przez te, przez te tam właśnie rok udało się po prostu dobra, kupić pierwszy ciągnik i dobrać ten kolejny, czyli w, przez rok dwa, dwa, zamiast z D A F a się zrobiły dwa ciągniki, no to jakby nie było, no, no te przychody będą większe, no to <laughs> zysk może niekoniecznie, jak się okazuje po wszystkich latach, ale przychody, przychody większe, więc no powinni jednak mimo wszystko to odszkodowanie wy, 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 wypłacić, no ale to takie są sytuacje. Na razie będę kończył, nie wiem, czy dzisiaj jakiś odcinek opublikuję, czy coś jeszcze opowiem, czy się włączę, ale no kończy mi się oczywiście pamięć w telefonie, więc na razie się wyłączam.
No to już teraz tylko nagrywam takie podsumowanie. Dojeżdżam do domu w dźwiękach ścieżki dźwiękowej z Gomory. Dojechałem, już nic nie nagrywałem, nie, nie było weny. Dużo telefonów, dużo rzeczy trzeba było pozałatwiać. To ma fajne, znaczy jazda autostradą ma to do siebie, że nie trzeba się specjalnie jakby skupiać, powiedzmy. To może trochę spraw poza, pozałatwiać, podzwonić i... No ale tak się, tak się, tak ten czas szybko zleciał, że no, że już nie było co nagrać, także może się uda jakiś kolejny odcinek zmontować i będę się odzywał w przyszłym tygodniu.